Hejka widzowie. Jak nie widzieliście jeszcze shortsa, to musicie, bo będę nadal nagrywała tego boka, ale jak shortsy, to będę musiała Milo i Maja. Może jeden taki filmik z Mają, Milo i Mają po prostu. Ale nie wiem, ale chyba nie. Sorki jest ten głos, tylko mam katar. Katar obok drzwi, blisko świąt. To chore jest. Ale w ogóle też nagrywamy film. Dobra, start. Ojejku, gdzie one są? Gdzie one są? Zabiję ja. Czemu tu znowu? Bo prezent jest dla ciebie. Dobra, teraz ty zamykasz oczy. Nie. Daj żabkę, tutaj usiądą. Dobra, zamykam. Zamykam albo ty. Nie. Jak gorąco w tym, o. Ciekawe, co to jest. O, dwa czy jeden? Dobra, dwa. Dwa są i to są... Nie powiem ci więcej. A ten okular. Słyszę? Dziwny ten pelikan. Co to jest? Pelikan. Mogę otworzyć? Ha? Ja chcę kotka. Pelikan. Co to ma być? To ma być pelikan! Dobra, idziemy do domu, bo nie wytrzymam z tobą. Jesteś taka dziwna. Po co masz pelikana? To ty masz. Znowu pelikan. Kotił. Saby. Ale chyba już za dużo tych zwierząt. Nigdy. Wow. We wish you a Merry Christmas. O, słodko. Yeah. Oj, już rodzę. Rodzę. Ja rodzę, ja rodzę, ja rodzę. Już zaraz urodzę. Nie mogę powiedzieć. O nie, muszę do kogoś podzwonić. Szybko jak telefon. Halo, ja rodzę, nie mogę nic. Jedziemy do papa. Szybko.
Szybko, oby przyjeżdżali. Oj. Zapomniałam zamordować kogoś. Ojejku, jak mój chłopak zapomnieliśmy. Bo zamordować mieliśmy tą babę, czy kto to? Głupi. Lekarz. O nie, ktoś rodzi, ktoś rodzi. O, kto? Nie mogę, nie mogę, muszę się ubierać. Jaki ty jesteś głupi. Nie moja wina, a tu ktoś jest? Nie, tam nikogo nie ma. Nie. Tak. Pomóc! Pomóc! Zamknij się. O nie, szybko muszę zobaczyć. Okej. Mówię cicho. Ja chodzę, ja chodzę. O nie, o nie, ja muszę. Jejku. Jej, gratulacje, urodziłaś swojego babaszka. Ja. Jaki słodziak. O, babasz. Hej, zaraz pójdzie do taty. Ty taty. Ajaj. Ja cię. Jej. To dziękuję. No pa. Pa. O, ja idę gdzieś. Gdzieś. Ja nie mogę. Patrz, urodziłam. Aha, aha, później przyjdę, bo mam zadanie. Czarną na jak lub. I wszystko czarne. Nie widzę. Tak drobiazg. Umrze. Dobra, szybciej muszę iść, bo on czeka już ponad pół godziny, godziny, 2 godziny.
Gdzie on jest? Ach, <laughs> to jest mój bad boy, a tam good boy. Siary. Jest nowa. Dzisiaj jest twój dzień, już lepiej umrzeć. Nie, nie. Nie, nie, nie. Kładę tą maskę. Nie. To zajmę tą maskę. Och, nie będziesz królem. Proszę, idź mi. Ubieram. Ja już miałam ubrane. No pogrzeb. Ubieram to. Ja. Piu, piu, piu. A to co jego? Piu, piu, piu. Nie. Może być do tej dziury. Aha. Ach, ubierz się w coś normalnego. Nie mam nic innego. Dobra, to ty będziesz oskarżona. Och, spadaj. Dobra, chodź. Zaprowadzić cię. Prowadź. To twój sklep. No wiem, to mój nowy. Tamta ponoć umarła, go to się nie zabił. O, szkoda. Okej. To co robimy? Nie wiem. Ja tu idę do domu. Dobra, to ja muszę się. Ja też. Chcesz mnie zaprowadzić? No, ja mogę. No, co taka dzisiaj? Nie taka. Jaka?
Zła niedobra. O, to się stało, nie mogę wam powiedzieć, to niespodzianka do mojej rodziny. Ja nie jestem twoją rodziną, to mogę powiedzieć. Nie, bo potem moja rodzina powiesz, nie, bo ja nie znam. Jak to jest moja, no tak, jak moja ulubiona siostra ma na imię. A. Nie wiem, jak twoja siostra ma na imię. Do tego. No, urodziła się była znowu siostra. Siostry same. No, powiedz jutro więcej. O, teraz mogę. Nie, ja chcę obok siostry. Tutaj. Ojejku. A to jest twoja siostra. Brzydka jakaś. Ej. Masz 8 lat, ona... Czy ty jesteś normalna? Kara do pokoju. Do pokoju. Do pokoju. Patrz, co zrobiłaś. Wynocha do pokoju albo po tobie. <laughs> Ojejku. Co wrzuciła się? Nie lubię malutkich dzieci. Ale to nie znaczy, że musisz rzucać. Ja chciałem siostrzyczki. Nie wolno tak. Chociaż ty wiesz, wiesz? Ona jest buddy. No, nic innego jak siostra starsza. Głupia. Oboje są głupie, ale i tak ich kocham. Jej. Jej, siostrzyczka. Chodź się pobawić, a ty dala na mnie. <laughs> Nie umiesz nawet gadać. Taki bambik z siebie. Gamony. Jestem tu, jej favorite. Yeah. Ew. Jesteście disgusting. Disgusting. I slay. Jak to się mówi? Slay. Slay. Jej, w końcu mamy spokój.
Och, muszę ubranie. Jak będę w ciąży znowu pewnie. Och, w końcu mogę coś normalnego ubrać. Ale to jest bardzo ładna sukienka. Ale szkoda, że nie jest tylko dla w ciąży ludzi. Och, teraz można sobie pod. Och, tak tylko. Dobra. Siadaj. No. Patrz, to jest... To mój, nie dotykaj. Dobra, patrz, kotek. Stój. Nie macham tylko. Oj. A, kotka. Chcesz iść spać. Już jest wieczór prawie.